Proszę Państwa, Hungaroring, Grand Prix Węgier to dla wielu kibiców wyścig niemalże domowy, jeśli chodzi o nas Polaków. Dla Roberta Kubicy można powiedzieć, jest to domowy wyścig. No i właśnie dlatego tysiące kibiców zgromadzonych tutaj wydało okrzyk zawodu, kiedy okazało się, że Polak będzie startował z ostatniego miejsca po nieudanych kwalifikacjach, błąd i wyjazdy poza limit toru, a przecież czas okrążenia pozwalał na pole position. A dzisiaj mokre warunki, wyścig w takich trudnych deszczowych warunkach może być szczególnym wyzwaniem, ale być może uda się dzięki temu przebić gdzieś wyżej. Proszę Państwa, pięć czerwonych świateł za chwilkę zgasną. Wyruszymy z Robertem Kubicą w tę podróż. I ruszamy. Kubica ostrożnie, niezbyt dobry start, ale to nie jest ważne, żeby zyskać tutaj pozycję na starcie. Kluczem jest, żeby się w tych warunkach utrzymać. Atakuje tutaj Robert, kilka miejsc już zyskał. Oj, błąd tutaj. Wypada jeden z bolidów Alpine. pięć sekund kary dla Roberta Kubicy. Któż tam wypadł? Czy nie będzie wirtualnego samochodu bezpieczeństwa? Na szczęście nie ma zniszczeń w aucie Roberta. To był Pierre Gasly. Niestety Francuz jest daleko za całą stawką. Atak na Hadjara. Robert Kubica wyprzedza. Bearman walczy z Oconem i Strollem. Tutaj ta stawka jest bardzo zbita. Teraz Bearman chyba zostanie pokonany przez Roberta Kubicę. Nie, jednak się broni. Ależ tutaj trzeba uważać w tych warunkach. Ocon jest też za nimi Hadjar. Kubica teraz opóźnia hamowanie. Stroll też tutaj obiera różne linie i niestety znów kara dla Roberta. dziesięć sekund to już jest, ale to chyba nie była zbyt uczciwa kara, bo Stroll bardzo dziwnie się zachował. No ale tym niemniej jest już dziesięć sekund i teraz Robert potrzebowałby naprawdę czystego wyścigu, żeby z ostatniego miejsca wygrać i jeszcze nadrobić te dziesięć sekund, ale nie takie rzeczy już Robert Kubica w tym sezonie robił. Teraz opóźnia hamowanie, znów groziło tam niebezpieczną sytuacją, tym razem z udziałem Doohana, ale jakoś uciekł Kubica spod tego topora następnej kary i teraz goni Alexa Albona. Ustaje za Lawsonem. Teraz znów będzie atakował jak w Formule dwa. Tutaj walka. Teraz Albon atakuje tam. No i znowu kara. Sędziowie bardzo ochoczo przyznają karę Robertowi Kubicy. Trzeba przyznać, że to jest frustrujące.
piętnaście sekund to już nie przelewki. Tutaj by trzeba jakichś bardzo dziwnych roszad, żeby taką karę tutaj odbyć bez żadnych większych strat. Teraz znowu incydent, to był Bortoleto. Na szczęście tutaj obyło się bez kary i bez żadnych uszkodzeń, ale Bortoleto chyba zbyt optymistycznie podjął atak. No i Alonso jest teraz przed Robertem, który już jest dziewiąty. Atak na Fernando Alonso. Wiemy, że to jest doświadczony zawodnik, on się tak łatwo nie da, ale chyba zamknął go Robert Kubica i przed nim Tsunoda. Delikatnie jednak jest uszkodzony bolid Kubicy, ale nie ma to większego wpływu na prędkość w tej chwili. Atak na Yukiego Tsunodę na końcu, na początku prostej startowej. Następny jest Verstappen, blisko siebie były Red Bulle. Będzie opóźnienie hamowania przez Kubicę. Atak bardzo ryzykowny, ale opłaciło się, opłaciło to ryzyko. Jest za Kimim Antonellim. A deszcz nie odpuszcza, ale Verstappen też nie odpuszcza. Po zewnętrznej się pokazywał. Znakomita tutaj walka tych kierowców. Jeszcze jest Verstappen koło w koło. No wiemy, że ten uszkodzony bolid troszkę spowalnia jednak Kubicę, ale talent zdecydowanie wynagradza. Czy Verstappena uda się tak samo zamknąć za szykaną jak Alonso? Trzeba spróbować. Udało się. Znów Antonelli. Bardzo mądry teraz atak Kubicy na młodego Włocha. Nie miał czym się bronić, nie będzie miał czym się bronić Russell. Jest najszybsze okrążenie Roberta Kubicy i opóźnia teraz hamowanie, aby wyprzedzić George'a Russella. Delikatnie zbyt szeroko wyjeżdża, dostaje ostrzeżenie Kubica, ale to go nie spowalnia. Przed nim jest Lewis Hamilton. Czy będą polecenia zespołowe? Chcielibyśmy jednak zobaczyć równą, uczciwą walkę między nimi, ale zobaczmy, przez te kilka okrążeń Kubica zyskał już no tak naprawdę szesnaście pozycji. Jest Hamilton, nie będzie chyba robił problemów. Zobaczymy. Ostrożnie Robert.
Lepiej wychodzi z ostatniego zakrętu Kubica. Będzie koło w koło z Hamiltonem. Kolejny rekord toru, ale bardzo teraz podkręcił tempo Robert. I widać już McLareny. No to jest coś niesamowitego. Norris, walka z Norrisem. Oj, blisko było kontakt. Norris wypada na trawę. Znowu tutaj opóźnia hamowanie. Coś się tutaj dzieje. Sędziowie patrzą na to na razie przychylnie. Wiedzą, że Robert i tak ma już dużą karę. Musi tutaj uważać. Norris jakby działał na korzyść Piastriego. Ale teraz nie będzie już miał wyjścia. Robert Kubica pomknął obok niego, jakby jechał bolidem z zupełnie innego świata i właśnie rozpoczyna pogoń za Piastri.
Less rain expected soon.
Inżynier zapowiada zmniejszenie opadów deszczu. Co się teraz wydarzy? Czy kierowcy zjadą po przejściówki? Zobaczmy, jaka będzie sytuacja. Czy Robert zdoła do tego czasu uporać się z Piastrim? Piastri zostaje na torze. Czy ktokolwiek odważy się zjechać po przejściówki? I wyprzedza Robert Kubica, jest liderem tego wyścigu. I jaka teraz będzie sytuacja? piętnaście sekund kary, pamiętajmy, ma na swoim koncie Robert Kubica. I zjeżdżają pierwsi kierowcy po przejściówki. Czy to będzie słuszna decyzja? Bo Piastri też zjeżdża, zjeżdża Hamilton, który był drugi. I przepraszam, oczywiście trzeci, bo wyprzedził Lando Norrisa. Zjeżdżają inni kierowcy, zjeżdża również Norris. Nasze podejrzenia są takie, że po prostu opony deszczowe coraz bardziej się zużywają. Za chwilkę po prostu przejściówki będą lepszym wyborem. Ale też czy nie jest tak, że za chwilę kierowcy będą musieli zjechać po sliki? Co teraz zrobi Robert Kubica? Kończymy kolejne okrążenie z Robertem Kubicą. Sytuacja trochę się uspokoiła.
Pozmieniali na opony przejściowe Piastri, Hamilton, Norris, Russell, Tsunoda, Hadjar, Lawson, Doohan i Gasly. Nie zmienił na przykład Max Verstappen, nie zmienił również Kimi Antonelli jadący w tej chwili na trzeciej pozycji. No i Kubica oczywiście też nie zjechał w tej chwili, utrzymuje dobre tempo. Nie jest jakby to obligatoryjne, żeby w tej chwili zjechać po przejściówki. Zużycie deszczówek nie daje się jeszcze na tyle we znaki. Gorszym problemem jest to, że za chwilkę będą tutaj dublowani kierowcy. Jest już Lance Stroll, którzy będą blokować na pewno, już właśnie w tej chwili widzimy, ale widzimy, że strata Piastriego to dwadzieścia pięć sekund. W momencie jego zjazdu do boksu to było dwadzieścia około sekund, a zatem Kubica cały czas to tempo podkręca. Zresztą ustanowił niedawno czas, najlepszy czas okrążenia, nowy najlepszy czas okrążenia. Teraz podciągnie się Robert Kubica trochę zadublowanymi kierowcami. Przed nim jest Doohan, przed nim jest Bortoleto. Widzimy, walczy ze sobą duet Racing Bulls, oby tylko w tę walkę nie wplątali Roberta Kubicy. Ładnie się usuwają. Już prawie trzydzieści sekund przewagi Kubicy nad Piastrim. Jeszcze wykręca najszybsze okrążenie. Urywa dosłownie setne sekundy. I teraz największym wyzwaniem jest utrzymanie również bolidu w torze, bo kolejną tutaj kwestią są limity toru. Jeżeli Kubica gdzieś tutaj wyjedzie poza limity toru, to automatycznie naliczy się kara. Oczywiście pięć sekund nie zmieni tutaj wiele, ale już dziesięć sekund może nam istotnie skomplikować wyścig. Tymczasem Kubica ustanawia rekord pierwszego sektora. To jest coś niesamowitego. I jest, jest kolejne pięć sekund. To, o czym mówiłem, limity toru. No ale w tej sytuacji przy trzydziestu trzech sekundach przewagi nad Piastrim chyba nie ma się czego obawiać.
Znów ostrzeżenie, ale to już nie ma żadnego znaczenia. Kubica wjeżdża na metę i wygrywa.
You are the champion.
Tak, proszę Państwa, wygrywa Robert Kubica z rekordową chyba dwudziestosekundową karą. No ale Piastri jest tak daleko za nim, trzydzieści trzy sekundy. Przez to, że Piastri, Hamilton, Norris i Russell byli w pit stopie, to Kubica praktycznie zbudował sobie ogromną przewagę. I wygrywa Polak z ostatniego miejsca. Z ostatniego miejsca startował, a przyjechał jako pierwszy. To jest ogromny sukces Roberta Kubicy. Dopiero teraz do mety dociera Oscar Piastri. czterdzieści dwie sekundy przewagi. Knockout Roberta Kubicy. Zdublował wszystkich kierowców oprócz pierwszej dziesiątki. I jest podium i te tysiące polskich kibiców tutaj już są pod tym podium. Wczoraj ogromny zawód, dzisiaj rekompensata Roberta. Po prostu coś niesamowitego, co się tutaj dzieje pod podium. Jest dwóch kierowców Ferrari, jest Oscar Piastri, który największym rywalem Roberta Kubicy w tej walce, ale z tej walki dzisiaj Robert wychodzi zwycięsko. Usłyszeć Mazurka Dąbrowskiego na Hungaroringu, tego zawsze chciał Robert Kubica. Teraz staje się to faktem. Zobaczmy wyniki. Verstappen jest dopiero ósmy. Fernando Alonso znów bardzo dobra pozycja. Brytyjski tercet Hamilton, Norris, Russell blisko siebie, a punkty uzupełniają Antonelli i Albon. I po tym wyścigu jest oczywiście Kubica nadal drugi, ale Piastri, ta przewaga Australijczyka topnieje. To już zaledwie dwadzieścia pięć punktów. Wystarczy, że Kubica wygra jeden wyścig, a Piastri nie dojedzie do mety i wszystko wyrówna się. Wszystko zacznie się od początku, a zatem czeka nas emocjonująca dalsza część sezonu, na którą serdecznie zapraszamy.